Pokój Tobie. List do Efezjan, drugi rozdział, wersety od czwartego do piątego. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Bóg ciągle taki sam, ciągle niezmienny i kochający. A wszystko to dokonało się na krzyżu, kiedy to Chrystus umiera za nas, abyśmy mogli żyć. Bogaty w miłosierdzie, dzisiaj, jutro i pojutrze, zawsze. To tyle. Do zobaczenia w sobotę.